Możemy dziś gościć Was wszystkich, pracodawców, ale też studentów zainteresowanych pracą. Oczywiście jest tutaj wiele atrakcji, jak napisać CV, jak dostać dobrą pracę, ale przy okazji zobaczyć to, co jest w Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym w Szczecinie. Bardzo dziękuję, cieszę się, że tak licznie przybyliście do nas i życzę ciekawych rozmów, dobrych dyskusji.